Ty się już witałeś, czy nie?
Absolutnie nie, więc mogę to zrobić.
Przywitajmy się.
Dzień dobry.
<laughs> Ja czekam, czekam.
Dzień dobry, jestem Pan Kawia i witam Was serdecznie już w szóstym odcinku Don't Starve Together razem z Aleksym.
Cześć, hej, siemano. No starczy.
Nadal sobie pogrywamy w Don't Starve'a, nadal żyjemy i ogólnie chyba będziemy w dzisiejszym epizodzie iść na morsy. Ja się muszę najeść i to muszę się najeść porządnie.
Zrobię babeczki z motyla. No,
A zrobisz mi babeczkę? Jak się robiło babeczkę? Bo ja nie mam w głowie tych wszystkich przepisów.
dwa, ja mam <laughs> wszystkie. No masz, patrz, dwa patyki, motylka, patrz, ja ci pokażę w sumie. Cyk, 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 cyk. Zobacz, a czekaj, nie klikaj, puk. Dasz do tego garnka.
A, dobra.
Zapamiętaj.
Dwa wypełniacze, warzywo i motylek. Dobra, super jest. Nastał wieczór, bo ja ogólnie potrzebuję czegoś na HP. Potrzebuję troszeczkę drewna nazrywać, znaczy naciąć. Na zbroję. Mamy jeszcze jakieś dupki świńskie, Aleksy.
Mamy, mamy. Trzymaj.
A nie, ja sobie wezmę ze skrzynki tą, którą odłożyłam sobie jakiś czas temu, to sobie hełm zrobię w razie jakiejś tam większej walki. W ogóle chyba drugie psiaki jakoś niebawem powinny do nas zawitać.
Te zimowe.
No to będą chyba drugie, ale tak mnie zastanawia, bo ogólnie psiaków nie zmniejszałam.
Za 2 dni. 2 dni powinien być marsz.
Aha, ty masz jakiś mod na te no, na pojawienie się mobków?
Nie. <laughs> Nie, nie, ale on co 3-4 dni się pojawia.
A coś... Nie wiem, bo w zwykłym Don't Starve one się pojawiają co 7 dni.
Hmm?
O, i teraz <laughs> po 5 odcinkach mam troszeczkę lepszą komunikację.
No tak, bo naprawiłaś w końcu.
No.
Brawa.
Ja go nie musiałam naprawiać.
<laughs> No w zasadzie tak, tylko szybki odinstall, tak mówiłaś.
O, i znowu nietoperze mi się pojawiły. Ty klikasz w czubek drzewa, prawda?
Ja nie. No tak.
A mi się już nawet nie chce. <laughs>
Mi ani jeden nie to nie wyskoczył. Się cieszę z tego powodu.
Ogólnie my tak nagrywamy sobie wiele odcinków dzień po dniu i ogólnie bardzo chciałabym podziękować za taki bardzo ciepły odzew a propos tej serii.
Dobra, wyskoczył teraz. Aha.
Naprawdę nie spodziewałabym się.
<laughs> No gramy wurtami przecież.
No wiesz, no nowa postać, ale i tak Don't Starve to jest gra, która jest naprawdę bardzo bliska memu sercu i zawsze była i w zasadzie tak.
Nowa postać. White. Ja też do tej gry lubię wracać. Jeżeli chodzi o jakieś takie, nie wiem.
Znaczy to jest gra, o której, nie wiem, codziennie myślę, która mi się śni po nocach i ogólnie ona zawsze jest tak jakby, no, zawsze mega spoko.
Chciałem być w takiej historii.
Poświecisz? Bo ja nie mam czym. O, dziękuję.
Dać ci.
To chodź do bazy.
Nie musiałem wyciąć łopatą podczas nocy.
No jest okej, dobra.
Taka defaultowa.
Jeszcze się pali. A w ogóle jeszcze mam troszeczkę gnomów. W ogóle mamy bazę pełną.
Dołożyłem tam więcej.
Ja jeszcze <laughs> mogę trzy dołożyć.
Tu jeszcze są. Tu jeszcze są. Tu jeszcze. Tu do środka daj. Trzy masz? To masz.
Tam będą strażaki. Zrób miejsce na strażaki.
Rozłóż się. Rozłóż się tutaj.
<laughs>
Rozłóż się tutaj, tu masz.
Czekaj. Nie, bo ja bym chciała ogólnie zrobić taki, wiesz, murek z tych gnomów, wiesz, żeby po każdej stronie, no, był gnomek.
Aha.
<laughs> Ale się będzie trudno zbierało ogólnie rzeczy z tej bazy. Dobra, ja oszczędzam czapeczkę. A my mamy ogólnie na ten nici do szycia.
Tu jest jakaś 3.
Jeszcze pułapek, znaczy tych psich zębów nie potrzebujemy, co? Na pułapki.
Potem się przyda, jak już przeżyjemy lato. Wtedy będzie ich więcej.
Muszę trawy pozbierać i sobie hełm zrobić. Tak sobie będę stała. A mogę jeszcze prezent odebrać.
No możesz.
No, dostałam dzisiaj 2. Ach.
Zielone.
Tak. Mam już takich 4.
O, możesz się wytradować.
No. Jejku, tych krasnali jest taka ilość, że to jest troszeczkę przerażające. One wszystkie na mnie patrzą.
Gdzie tam? Gdzie tam?
Komu spada poczytalność? My w ogóle mamy na namiot?
Mi? Coś tam jest.
3 silku. Może pójdziemy pajączki pobić, co?
A no możemy.
No, można się wybrać na pająki, później akurat na morsy.
No ja mam taki plan.
A ja w ogóle mam dla ciebie taką malutką niespodziankę, bo coś zdążyłam dzisiaj nagrać na ten nasz taki super nudny odcinek, który się jeszcze nie pojawił. Znaczy, z naszej perspektywy on już się pojawił, ale w czasach przeszłych on się jeszcze nie pojawił. Nie wiem, czy mnie rozumiesz.
Tak.
<laughs>
Ja się rozumiem. A powiedz mi, bo ja mam też taką sprawę, że mogę nagrać też swój ekran, żeby też ludzie mogli zobaczyć, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Ja jeszcze nie ogarnęłam dzielenia ekranu, więc musiałbyś to ogarnąć, nie wiem, na swoim własnym kanale, więc no.
Aha. A czy to by tak się pojawiało wpierw twoje? Coś tam jak ja bym mówił, to tutaj by się pojawiało moje i tak. O to mi chodzi.
Wiesz co, moje zdolności montażowe nie są jeszcze tak ogarnięte, żeby po prostu to tak, wiesz, po prostu, no, przeskakiwać pomiędzy twoim a moim, żeby to przeplatać.
A męża? O, radę.
Dużo umiem,
Wtedy można wygasić jeden, pokazać drugi, wygasić ten pierwszy i tak tam.
ale czy nam się chce? Czy to będzie wygodne?
Nie wiem.
No właśnie nie wiem. Ewentualnie jak coś ciekawego znajdziesz, to możesz mi powiedzieć, pokazać, co to jest dokładnie, bo tak, żebym ja miała montować to, co ty widzisz jeszcze, to jest tak troszeczkę, no, trudno, trudno. Ewentualnie możesz robić screeny, to ja to gdzieś tam wstawię.
Screeny, ale no, <laughs> czego dokładnie, bo fajnie by było zobaczyć jeszcze screenie coś ciekawego, a nie załóżmy sobie po prostu chodzę albo zbieram kupę, czy coś takiego.
No właśnie mówię, że jeżeli coś zobaczysz naprawdę niesamowicie ciekawego, no to no, można by coś tam, no, pokazać.
<laughs>
<laughs>
Przemyślę moje patyki. A sobie pójdziemy w górę, bo tam też są morsy i tam są też pająki. O, jest worek Klausa w ogóle, tutaj mi się pokazało.
Nie wiem, czy jestem jeszcze na to gotowa.
Ja chyba jestem, małe motylki, ja bym w sumie był.
O, jeszcze mam tutaj kamyczek księżycowy, więc jest spoko. A w sumie żądła się przydadzą na te antybiotyki.
No tak, no.
O i miodek.
Jakie antybiotyki?
Jakby któreś z nas umarło, to nasza, no, maksymalna wartość życia spada.
Ale to nie. A to jest booster shot, a te antybiotyki, nie. Ja w ogóle znam kompletnie inną nazwę tego.
A tutaj jest jeszcze ten, konik.
Wiem, zaraz go wybiję. Bo ja chcę bardziej światełko, światełko, chcę sobie zrobić, bo kamień.
A to w sumie możemy. Chodź, chodź ze mną.
Tylko nie zgiń. Pamiętaj, nie słowa.
Gdzieżby?
No nie mogę być. O, teraz mogę. A bierz itemy. Są twoje.
Przydadzą się. I fioletowy dżem jeszcze, więc spoko.
Ja też miałem tam fioletowy dżem z tego eventu nowego. Miód ona może jeść raczej. Tak, może jeść. Pisze mi młotek czy mam? Nie mam młotka, abym chciał ten miodek jeszcze wziąć.
Teraz absolutnie będę musiała zbierać wszystko, co znajdę do żarcia, bo nie wzięłam sobie nic do jedzenia. Kurde. Czekaj, tutaj.
To są jagody, chodź, to są jagody marchewki, a marchewki zostaw.
Czekaj, tutaj jest ogólnie ten, no, jagódka.
Marchewki wezmę, Adam.
Mogłam ją przepiec w sumie. No dobra, pozbieram sobie trochę kwiatków. Już się idę szwendać za tobą. Ja nie wiem, czy my tak będziemy rozwalać te ule, bo by się przydało troszeczkę połapać tak dla nas.
Da się nafarmić. Z 1, 2, 3 można wybić, bo to i tak, powiem ci, jak się złapie, to pszczoły, to można farmić.
A w sumie możemy ogólnie nasze własne pszczoły łapać, więc no.
Da się farmić. No właśnie o tym mówiłem. Tu masz jeszcze honeycomb.
No.
Mówię, że to jest prosta metoda. A te takie właśnie, które ty zebrałaś, te honeycomby, to je da się z Queen Bee łatwo zabrać.
Wiem.
To jest odnawialne, bardzo, bardzo odnawialne. No nie mam młotka, żeby tego zbić.
Znaczy ogólnie muszę ci się tak, no, przyznać, że ogólnie królową pszczół to mi się udało tylko 2 razy ubić.
A to nie, to ja zawsze w każdą wiosnę biję królową pszczół. Tak normalnie po prostu.
Ale no, walką wręcz, no.
Taktyką.
Dokładnie, tam omurować murkami, żeby ona tam, no, zostawiała te swoje, no, miniony. Może ja tutaj rozpalę ognisko, co?
Tak jak chcesz.
Co można.
W sumie świnie by się to dało, by była świniokiem. W sensie by się położyło, nie że się dało.
Mhm. A jeszcze tutaj wezmę, o.
Nie mogę.
Dobra, dobra, idę je wywabiać. Au. <laughs> Znowu mnie w pupę ugryzł. Możesz mi dać jednego tego glanda.
No nie mogę. Jasne, masz dwa.
To sobie od razu je spożyję. Dobra, jest mi lepiej. I dobra, możemy.
Masz mięso. <laughs> To chcesz zbijać, a poświecę ci.
Kokon. Ja bym to zrobiła łopatą.
Jeszcze czekaj, jeszcze tutaj idzie ziomuś. O, idzie kolejny. Czekaj. No, zbijaj.
Bo taki jednak namiot by się przydał. I te pająki jakieś jedne niedaleko nas może. Znaczy muszę coś zjeść. Co jest do jedzenia? Zupełnie nic. Ja ogólnie jestem bardziej głodna niż ogólnie mam ochotę na kokon.
Ja, coś o tym wiem.
Mam nadzieję, że nie umrę z głodu.
Gdzieś kopieć skreta. No Don't Starve.
No wiesz, no głupio by było.
Coś tu jeszcze jest fajnego?
Do szyszkę mogę zjeść.
No ci dam.
O, dzięki. To tam wiesz, jak będę już tak, wiesz, mocno ginąć z głodu, to mi możesz ogólnie ofiarować, nie wiem, ostatnią rację żywnościową. Na razie jest okej, mam połowę.
<laughs>
Ile jeszcze do morsów? Do ich odrodzenia?
Jeden dzień, albo teraz mogą być, bo to zależy. Tak 3-4 dni one się respią, jak świnie.
No tam kurde nic nie ma do żarcia. Ja bym może ogólnie, nie wiem, skoczyła po kasztany.
Mors to tylko mięso.
Chociaż nie, nie będą lecieć kasztany w zimę.
Nie będą, no mówię.
No właśnie, głupio.
Zobaczymy, czy będzie mors. Teraz jesteśmy blisko. O, tu są te jagody, widzę. Chodź, podniesiesz i ugotujesz tam do ogniska. Nie zadaj na surowo, pamiętaj.
Uuu, ile ich jest.
No mówię, to są jagody.
On jest zagrowana na ciebie, więc... A ty ogólnie masz co jeść?
Zawki mam.
A, okej, dobra. To się nażrę.
Jasne.
Na cały dzień wystarczy. Idę sobie upiec od razu. Już chyba ognisko przeszłam.
O, czerwony.
Może gdzie my byliśmy rozbici? Czemu mi ogniska nie pokazuje na mapie?
Nie wiem.
Czekaj, bo przeszłam w ogóle ognisko, to sobie nowe rozpalę. Stać mnie. <laughs>
O, dobra, jest nowy mors. Jest nowy mors.
Czekaj, już idę.
Dobra.
Czekaj, nadchodzę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, idę.
Come on, come on.
Mam 13% zbroi, to mi wystarczy. <laughs>
Tak, ja mam 10% hełma, też mi starczy raczej. Idziesz?
No idę, oczywiście, że idę.
Dobra, go, chodź.
Jestem tuż obok ciebie.
Tu chodź, tu są te morsy. Tu ucieka teraz sobie. Załóż sobie hełm już.
Mam zbrojkę.
Patrz, idzie. Gotowa?
No jasno.
To go. I zamrożenie.
<laughs> Ideolo.
Ej, czapka dropła druga. Zobacz, druga czapka dropła. Dla ciebie już. Weź tę czapkę.
No ale no kurde, no.
Dwie czapki mam. Ta jest lepsza.
Dobra, czapka jest okej. Można ją naprawiać, ale no by się przydała walking cane.
No no to jeszcze mamy trzy próby.
Dwie próby.
Tylko musimy, wiesz, dropnąć <laughs> dwa razy przynajmniej.
Bez sensu. <laughs> I się przegrzewam. Kto by się spodziewał przegrzania zimą?
Mi się spodziewał zgonu przez przegrzanie.
<laughs> Zimą.
No, zimą.
<laughs> W sumie czemu nie?
O, to jest jeszcze węgiel.
No jest, jest. Dobra, ja sobie tą trawę zbiorę, ale nie chciałam jej wykopywać.
Przyda się na pół.
Ech, to ja mogą mnie rozpalić kiedyś.
To wykop jeszcze raz.
<laughs> A tam chyba tylko trawa zwykła wylezie. A nie, okej.
No mówię, wykop się przyda.
Bo ogólnie w zwykłym Don't Starve jak się suchą trawę wykopie, no to jest tylko trawa.
No, jedna trawa. Nie opłaca się, wiem.
O, no.
Ja się znam na Don't Starve.
Ja wbrew pozorom też. <laughs>
<laughs> Nie śmiem wątpić.
Dobra. Ej, a tam jeszcze jest jakaś dróżka dalej za tymi morsami. Może sobie przejdziemy.
No może.
Chociaż tam chyba nic nie powinno być.
Coś tam będzie ciekawego. No będzie coś tam ciekawego.
Może drugie morsy?
Raczej powinno być potrójne już, jeżeli już coś by miało się zrespić. Bo drugie morsy tak chyba średnia.
O, mermy.
Świnia.
Mermy, świnia.
Mermo świnia.
Pająki.
Nie, to nic nie ma.
Już widzę.
No, jeszcze wolę sprawdzić, wiesz, lubię mieć odkryte te krańce mapy jednak. O, grzybki zielone, to wezmę, do lodówki będą.
A szkoda, że WURT nie lubi pajączków. W końcu żyje z nimi na bagnach.
Wiesz co, bo ja nawet nie mam na pochodnie.
Chodź.
Idę.
Dawaj, fast. Może podpalić szybko coś. Znaczy jak masz termala, to nie powinnaś tam zginąć.
Ale wiesz, dobrze, że był nagrzany. <laughs>
No.
No, wksnęło mi się akurat.
Dobra. Tu się też nagrzej, żeby poświecić trochę.
Marchewki.
O, róża.
Ale na krańcu świata to sobie zjem.
Róża.
<laughs> Trudno.
Róża się pali.
Charlie będzie smutna.
I Maxwell.
Też sobie tego termala ogrzeję. Oto drzewo.
Masz to swoje niewykopane drzewo. Znaczy tą niewykopaną trawę twoją.
Po co mi to? <laughs>
Nie. Możesz spalić.
Nie wiem, ogrzeję się w świetle tego płonącego drzewa. Nie tym razem, Charlie.
Czekaj, bo nie mogę trafić. O, dobra.
Ja poświecę ci bardziej.
Nie trzeba.
<laughs>
Świeć mi ciałem. To są jagody zebrałem. Bym się udał po te glony, bo te max HP było fajne, naprawdę. I trzeba te jelonki znaleźć, bo klasę trzeba też ubić.
Widzieliśmy już jelonki.
Ale nie wiem, gdzie poszły, bo wiem, gdzie jest worek, ale nie wiem nadal, gdzie są jelonki.
One zwykle się rozbijają po tym biomie z królem świń. Przynajmniej kiedyś tak było.
Ja bym w sumie poszedł teraz na oazę, bo tam jest przecież dużo tych glonów.
Kaktusów? A, okej. W sumie nie głupie.
To są pająki. No bo ten, przyda się tego króla zrobić.
No, on ogólnie dużo daje.
No wiem, ja ci mówiłem już. W pierwszym odcinku chyba.
No wiem, ale ja dzisiaj sobie obczaiłam. <laughs>
O, <laughs> ale ja ci mówiłem, że są pająki.
No mówiłeś, ale no, ja musiałam sobie jeszcze, wiesz, po swojemu to obczaić.
A tak jak mówiłem, ten gameplay Wurtem gram tutaj pierwszy raz. Normalnie to tylko testowałem, jak ona działa. To jest droga.
Ci klikam na głowę i podążam za tobą.
<laughs> Takie, że tak powiem.
<laughs> Śledzę cię.
To sobie trawę wezmę. I zobaczę na mapę, gdzie dokładnie mam iść.
Ale mnie brzydko ogólnie ten zlagowało. Ja muszę troszeczkę po trawę pójść.
Tam. To ja właśnie pójdziemy przez Dragonfly'a. Tutaj. A jeszcze sobie zrobię motek w końcu. Albo nie, dobra, potem. Jestem klasowy.
Trochę złota jest niby, trochę kamienia. W ogóle my się będziemy jakoś odgradzać od świata jakimiś płotkami czy coś?
Masz kupić sobie kolejnego. Nie, to tylko, że tak powiem, blokuje nas niż...
Nie wiem. Może tylko farmy ogrodzimy.
Mamy mięso normalne?
Normalne mięso chyba nie, ale...
Ej, kasztan, kasztan. Kasztan mi dropnął z kota. Się wypluł.
<laughs> Chyba zeżar. No.
Ja mam kasztan.
Jeszcze patyków wezmę. Szczególnie patyków mam, trawy mam mało.
No nie o to mi chodziło.
A może ja już troszeczkę lodu nakopię?
A no przyda się no na lato.
O.
Są dwa krampusy. Cztery krampusy, wow. Za dużo tego.
A tak bez glomera? To my tego glomera w ogóle nie musimy mordować.
Tak. Ta. Jest naprawdę dużo. Schema zrobię.
Czekaj, gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
Tutaj.
Patyki on nam kradnie.
Nakradnie.
Dobra, idę za tym. Idę go gonię. <laughs>
Kurde, schował się. Schował się jeden.
A ja jednego gonię. Pewnie mi zniknie, chociaż nie. Nie, czekaj, czekaj, jeszcze go gonię. <laughs> Jesus, jak on szybko pomyka. Ale gnój wstrętny. Dopadnę cię, typie. Dobra, ubiłam dziada. Mięso ukradł. I łed glupa. Znaczy to gówno kociszopa.
No, czekaj. Jeszcze jeden krampus ubierasz, czy nie?
No ubiłam go. Jednego, bo go dosyć daleko goniłam, wiesz?
Okej. Jeden mi zwiał, miałem trzy, tylko dwa ubiłem.
Ale
Nie wiedziałem, którego wybrać. A
kurde, no nie wydropił plecaka, ale cham wstrętny.
cztery krampusy bez setnego dnia już mamy.
O, ale fajnie jest. A trochę grzybów pozbieramy. My nie przegapiliśmy drugiego glomera? A nie, bo on się i tak nie zrespawni, dopóki tego jednego nie ubijemy.
Tak, nie zrespi się kolejny. Nie powinien.
Gdzie ty łazisz? Gdzie ty jesteś? A, tam.
Kolejny idę.
Dobra. Ogon koci szopa. Berybusz?
A no dropotam.
Tutaj zbieram też te zielone grzybki. Będą albo na sanity, albo do garnka. Zbieram wszystko, co ogólnie zima daje. <laughs> Tak też ogólnie podążam trochę za tobą, chociaż powinno mi styknąć na ognisko. Zawsze mogę lodu narąbać i ogólnie, no, sobie go zeżreć.
Przyda się lód. A to nie, to 0.5 odnowy HP.
Pingwin. Pingwin ogólnie ten bije się z tą, z pszczołami, tak.
Pszczołami. Wiem, widziałem.
W ogóle są te, no, kaktusy. Można by też skorzystać jako pożywienie na zimę. Tylko trzeba by sobie ten, no, jakąś zbroję zrobić.
Dobra, noc. O, tu jest jeszcze jagoda.
Dobra, ja sobie rozpalę. Zimno.
Zimne ognicho rozpalasz?
Kurde, nic do żarcia nie mam, a noc długa.
A jeszcze coś poczytałem o wurcie tak wczoraj jakoś i ona ma generalnie bonus do warzyw 1,60, coś takiego.
No. Ale to jest nic.
Znaczy, czekaj, no ale jest bonus. Zawsze, zawsze jakiś bonus.
Całe nic.
Dokładnie nie wiem. Znaczy to jest tak, że na przykład, nie wiem, babeczka z motyla daje ci chyba 50 albo 50 coś.
No.
Głodu. A durian to też mam bonus jakiś, nie wiem. Durian ma chyba większy. Nie wiem. Nie pamiętam tego.
Czyli w zasadzie całe nic dostaję. Znaczy ogólnie i tak zauważyłam, że tak troszeczkę chyba jej wolniej spada głód. Czekaj, ja w ogóle muszę zrobić taką bardzo chamską rzecz. No, bo ogólnie 28 dnia wieczorem będziemy kończyć i zaczynać kolejny epizod. <laughs> W ogóle zima jest taka nudna.
No i dobrze. No tylko się zbiera. No, to też będzie problem, bo mi chodzi
Totalnie, kurde, zimą nie ma nic do roboty. Wiesz, no ja wieczory wycinam, nie wiem, czy zauważyłeś. Ja chyba na nie poczekam przy ognisku, bo mam tutaj ciepełko i hełm tylko mam, a nie mam trawy na zbroję. Za ile one przyjdą tego dnia?
Nie, za chwilę.
Chyba chwila, no. Już hełm włożę.
Ej, sprawdź proszę, ile trzeba tych... Trzeba 20 tych wodorostów do tego króla? Możesz sprawdzić, tam weź kliknij, jeżeli jesteś w bazie.
Mnie pszczoła ogólnie goni, ja jestem ogólnie na pustyni. <laughs> Jestem niedaleko ciebie w ogóle.
A, myślałem, że poszedł do bazy.
Nie, no co ty. Dobra, i po psach. Dobra, jestem goła i wesoła, gdzie ja mogę trawę znaleźć? Dobra, w sumie jestem głodna. To nie będę kosić losu, nie wiem, może coś po drodze znajdę. W sumie może lód pozbieram, chociaż trochę. To mnie ochodzi w sumie. Kurczę, i znowu modów nie włączyłam, żeby widzieć chociaż jaką mam temperaturę ciała.
A no, zapominasz cały czas.
No, ale wiesz co, ogólnie jakoś nie czuję dyskomfortu, kiedy ogólnie, no, nie mam tego włączonego. Zebrałam 18 lodu. Dobra, idę w prawo. Gdzie prowadzi różowa dziura? Ja nie widzę, bo ty ją odkryłeś.
Ej.
Może gdzieś bliżej bazy. <laughs>
Różowa. O, Krusi.
A w sumie... O kurde.
No to w sumie sobie popodróżowałam. Kurde, czerwoną by było bliżej. <laughs> Dobra, trawy trochę pozbieram.
Ach.
O, nie mam miejsca na trawę. Co ja mogę wywalić? Dobra, poświęcenie jedną tą szynkę. Chociaż ja chyba sobie do kieszeni schowałam ognisko, więc nie jest źle. Dobra. Ja idę do domu, a później będę wracać ogólnie do tego, no, na morsa. <laughs> Jeszcze mamy trochę...
Okej, znaczy nie powinien się zrespić jeszcze.
No, mam nadzieję, że uda nam się wydropić tą, no.
Jeszcze się nie zrespił. No okej, no.
No. Znaczy wiesz, no dwa by się przydały. Bo ja na przykład nie wyobrażam sobie chodzić po jaskiniach bez tego.
Wiadomo.
To jest takie, no, można, ale po co?
Lepiej właśnie z. O to ci chodzi.
W sumie dokładnie o to. Kurde, nie chciałabym się tutaj zatrzymywać. Nadal nie umiem się przyzwyczaić do tego nowego wyglądu kamienia grzewczego. <laughs> Już jestem prawie w domu.
Nadal.
Kurde, już prawie dolazłam. No i kurde,
Tak zobaczysz w domu, weź kliknij na ten ołtarzyk właśnie, ten tylko króla i zobacz, ile trzeba tych wodorostów.
zaraz, tylko sobie rozpalę, wiesz?
Bo już jestem bliski. <clears throat> Bo jeżeli 15, to już zaraz mam.
Czekaj, żebym ja go nie podpaliła. <laughs> To wezmę łopatę. 15 ryb, 20 wodorostów, 10 świńskich dupek i tam dywanu coś tam.
Okej, dobra. Także wodorosty mam zaraz. Mam 13. Buty dostałem. Takie akurat mam.
Brzydkie. Taka kupa trochę.
Mówię, miałem już takie.
Kupa trochę.
No, lepsze to niż common. Zawsze wolę.
Uuu.
A i chyba miałeś kończyć, tak mi się wydaje. <laughs> Tutaj.
No, to ogólnie, no, dziękuję wam ślicznie za oglądanie.
Odcinek. <laughs>
Mówiła do was Pan Kawia, ze mną był Aleksy.
Tak, byłem ja.
I zapraszam was serdecznie do kolejnych materiałów, które już niebawem.
Cześć, cześć.
Pa!
Pa, pa. Ale szybko minął ten dzień w sumie. Niespodziewanie.
Bo ja nie potrafię przysiąść do Don't Starve'a na chwilę.
No, ja też w sumie. Ja na dłuższą chwilę przynajmniej, nie wiem, do wiosny albo do, nie wiem, jeżeli już przekończysz, to jakoś tak późna zima. Już zraszowałem wszystkie bossy. Mam na myśli te takie, które mogę.